Jeżeli jeszcze dzisiaj trwają tarcia wewnątrz samej formacji, i to między innymi z tego powodu nie znamy jeszcze nazwiska ewentualnego kandydata do fotela prezydenckiego, a jednocześnie wiemy, że to już właściwie jest po czasie. Taki numer raz, że tylko raz przechodzi. Po drugie, była zupełnie inna sytuacja polityczna i wreszcie po trzecie, trzeba było go, Andrzeja Dudę, od początku wykreować. Gdyby dzisiaj chcieć kogoś wykreować tak od początku, trzeba już natychmiast zaczynać, bo to jest przecież objazd po całym kraju. Andrzej Duda nie miał, mimo wszystko nie miał w łonie tego własnego pisowskiego obozu ani kontrkandydata, takiego ostro zarysowanego. Jednocześnie pan prezes Kaczyński, wtedy jeszcze silniejszy, u, bardzo mocno dzierżył lejce. I tam nie było, że komuś się czegoś, dajmy na to, zachciewa, a tu już mamy w łonie samego PiSu pewne bunty, no bodaj pani Szydło i Kraków, prawda? Potem padło, że to pan Błaszczak byłby tutaj świetnym kandydatem i przyznam się, że przetarłam oczy, no bo specjalnie wysoki chyba nie. Przysto o, o gustach się nie dyskutuje, nie wiem jak z językami obcymi, ale chyba faktycznie głowy nie urywa.
Panie Marcinie, myśli pani, że te wybory prezydenckie są e, dla mm, opozycji taką możliwą zmianą? No bo jeżeli prezydent znowu byłby e, z obozu przeciwnego niż rząd, no to mógłby przez kolejne e, trzy lata torpedować, tak to nazwijmy, wszelkie ustawy, które wychodzą z rządu i ten dualizm prawny, o którym pani mówiła, no raczej by się prędko nie zakończył.
Wie pan, to co ja tutaj myślę, to mniejsza o to. Natomiast na pewno dzisiejsza opozycja ma nadzieję. Inna sprawa, że wprawdzie bierze się do tych wyborów w sposób zwarty, ale bardzo y, niekonsekwentny w sumie. Bo przecież jeżeli jeszcze dzisiaj trwają tarcia wewnątrz samej formacji, y, i to między innymi z tego powodu nie znamy jeszcze nazwiska ewentualnego kandydata do fotela prezydenckiego, a jednocześnie wiemy, że to już właściwie jest po czasie. To nawet nie jest czas najwyższy, ale po czasie, bo może się zdarzyć tak, że to będzie kandydat mało znany tak zwanej szerokiej publiczności. Nie wolno popełniać błędu takiego, że jeżeli ktoś jest znany w świecie polityki yy, i no powiedzmy biznesu, kultury, to zaraz Polacy wszyscy go rozpoznają. A u nas, jak wiadomo, sądzę, że mój rozmówca przyzna mi tu rację, no jest tak, że wybory z taką ordynacją jak nasza prezydencka czyli wybory powszechne, wygrywa się głosami tak zwanego terenu, niewielkich miast.
No właśnie, i jak pani słyszy takie nazwiska jak Karol Nawrocki, to myśli pani, że to ma, to ma sens?
No więc jak ja, wie pan, jak ja słyszę, to ja wiem, o kogo chodzi przynajmniej. Natomiast y, przecież to Polacy mają wysłyszeć, a Polacy nie, na pewno nie, y, niczego tutaj nie, y, nie konkretyzują, no może tak to nazwijmy.
No a niektórzy mówią, że Andrzej Duda w momencie, kiedy został prezydentem, też nie był w politycznej ekstraklasie.
A tak, ale to jest, wie pan, ale taki numer raz, że tylko raz przechodzi, po drugie była zupełnie inna sytuacja polityczna i wreszcie po trzecie trzeba było go, Andrzeja Dudę, od początku wykreować. Gdyby dzisiaj chcieć kogoś wykreować tak od początku, trzeba już natychmiast zaczynać, bo to jest przecież objazd po całym kraju, a kraj jest niemały szczęśliwie.
No to pytanie, kto z PiSu? Tam jest prawie pięćdziesiąt tysięcy członków, no dużo do wyboru.
No, wie pan, <laughs> redaktorze, to pytanie zadaje sobie nawet jeszcze, jak sądzę, pan prezes Kaczyński, mimo że on wie najlepiej i to on ostatecznie wskaże zwycięzcę. Natomiast wtedy, kiedy pan prezydent Duda, dzisiaj nam panujący, no toż on powiedział, że to jest władza podobna królewskiej, ta prezydencka, no tak mu się ostatnio przejęzyczyło rzeczywiście.
A może nie przejęzyczyło?
I wie pan, no rzeczywiście nie wolno mówić, co się wie, trzeba wiedzieć, co się mówi. Pod tym hasłem polityka działać powinna. No, w każdym razie, wracając do wątka, Andrzej Duda nie miał, mimo wszystko nie miał w łonie tego własnego pisowskiego obozu ani kontrkandydata, takiego ostro zarysowanego. Jednocześnie pan prezes Kaczyński, wtedy jeszcze silniejszy, u, bardzo mocno dzierżył lejce i tam nie było, że komuś się czegoś, dajmy na to, zachciewa, a tu już mamy w łonie samego PiSu pewne bunty, no bodaj pani Szydło i Kraków, prawda? Mamy też aspirantów, którzy właściwie nie mają namaszczenia prezesa, za to prowadzi ich gdzieś do tego fotela takie wielkie chcieństwo.
To pani doktor, myślę, że to, to pytanie skierujemy do e, adwersarza w kontekście tego kandydata, bo może on ma inne tutaj podejście, że może właśnie pan Nawrocki byłby świetnym kandydatem, a może też pojawiają się na giełdzie nazwisk,
Dobrze. Może będzie świetny, wie pan co, o ile na niego zagłosują.
ale też się pojawiają na giełdzie nazwisk Mateusz Morawiecki, Mariusz Błaszczak, no a dzisiaj tak naprawdę nie wiemy nic.
To rozumiem, że ja się mam odnieść do kandydatów Prawa i Sprawiedliwości.
No, może szerzej, no ale myślę, że ten kandydat PiSu tutaj jest najbardziej nieznany nam wszystkim, bo tutaj jednak w, ko- w Koalicji Obywatelskiej rozwiniemy, no ale tam giełda nazwisk jest
Zaraz wrócimy pewnie do Platformy. Z tym, że redaktorze, zaraz, wiemy, że ma być przystojny, znać języki obce, kochać rodzinno, przystojny, dorodny, wysoki, taki prawdziwy lech, lechita dziecko Kmicica i rycerzy spod Grunwaldu, no ale oczywiście.
wysoki, obeznany. Potomek Wielkiej Lechii, rozumiem. E, to, no to pytanie to też kierujemy do pana Marcina. A tutaj pani doktor zarysowała ambitny rys tego kandydata, no ale ponoć od samego prezesa tak, taki miał być rys.
No, no nie ponoć, no możemy znaleźć i z internetu ściągać te wypowiedzi. Notabene potem padło, że to pan Błaszczak byłby tutaj świetnym kandydatem i przyznam się, że przetarłam oczy, no bo specjalnie wysoki chyba nie. Przysto o, o gustach się nie dyskutuje. Nie wiem jak z językami obcymi, ale chyba y, faktycznie głowy nie urywa.
Panie Marcinie.
Istotnie mamy taką sytuację, że poza Konfederacją, która już wskazała swojego kandydata w wyborach prezydenckich, żadna inna formacja tego nie uczyniła. Problem dotyczy przede wszystkim dwóch partii, tych głównych wiodących, bo sprawa nie jest klarowna w przypadku Koalicji Obywatelskiej. Cały czas nie wiemy, czy to będzie Rafał Trzaskowski, a może Radosław Sikorski, a może sam Donald Tusk. Nie wiemy także, co będzie po stronie Prawa i Sprawiedliwości, choć kryterium jest, na co wskazała moja szanowna przedmówczyni, poszukiwania tego przystojnego, przystępnego, prorodzinnego i poligloty trwają. Giełda nazwisk kiedyś liczyła kilkanaście pozycji, teraz podobno są już tylko dwie, które rywalizują, czyli czy kandydat bardziej pisowski, czyli Mariusz Błaszczak, czy kandydat mniej pisowski, ale jednak wskazany przez Prawo i Sprawiedliwość, czyli obecny szef Instytutu Pamięci Narodowej, pan Karol Nawrocki,
Wskazany, czytaj przez prezesa jednak, bądźmy ściśli.
wskazany przez prezesa, czyli kandydat nie partyjny, acz pisowski, tak byśmy to określili, bo tak będzie odbierany, niezależnie od manewrów, które miały być wykonane, że to jest kandydat, który nie jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości. To sam fakt pobłogosławienia go na starcie kampanii wyborczej przez Jarosława Kaczyńskiego i tak w sposób jednoznaczny będzie go przypisywać do obozu Prawa i Sprawiedliwości, obozu Jarosława Kaczyńskiego.
I teraz, szanowni państwo,
Oczywiście w zamiarze, jeszcze tylko dopowiem, w zamiarze Jarosława Kaczyńskiego jest próba powtórzenia sytuacji z dwa tysiące piętnastego roku, tym manewrem z Andrzejem Dudą, także polityk, można powiedzieć, drugiego szeregu, i wygrania wyborów skutecznie w dwa tysiące piętnastym roku, ale to założenie jest na starcie niemożliwe do zrealizowania z bardzo prostej przyczyny. Wtedy było osiem lat zmęczenia rządami Tuska, Kopacz i Platformy Obywatelskiej i w naturalny sposób te preferencje przesuwały się w drugą stronę, na zasadzie nie tyle bycia za PiS-em, Kaczyńskim czy Dudą, czy w opozy-, to bardziej w opozycji do Tuska, Kopacz czy Platformy, a teraz mamy w momencie, kiedy będą wybory prezydenckie, około półtora roku po wyborach parlamentarnych i w głowie wielu wyborców, wyborców bardziej pośrodku, którzy zdecydują, komu przypadnie Wielki Pałac.
panie Marcinie, wybiegliśmy trochę do przodu, ale
Cały czas w pamięci pozostaje to, że przez osiem lat rządziło Prawo i Sprawiedliwość.
Nie no, jeszcze jedno, redaktorze, że dzisiaj w PiSie jest bardzo wielu pretendentów.
musimy...
To jest dość zasadnicza różnica, panie kolego, jeśli chodzi o wybór tego, który do fotela startował będzie. Naprawdę dzisiaj, ba, nawet jeszcze ciągle kobietę mamy, chociaż prezes powiedział, że kobieta nie.
Pani doktor, ale jeszcze...